Halo?
Halo?
Cześć Mateuszu, słyszymy się?
Halo, halo? Cześć, słyszę głośno, wyraźnie.
Cześć, jesteś na wizji, tu Lina i Kamil. E, powiedz nam, z czym do nas dzwonisz?
Super, bardzo mi miło, chciałem pozdrowić całą ekipę realizującą program przede wszystkim. No, odkryłem was niedawno, bo wcześniej e, e, mogę powiedzieć, oglądałem taki wasz odpowiednik e, amerykański z, z Austin, z Teksasu. I odkryłem waszą stację niedawno i bardzo mi miło was poznać.
Bardzo się cieszymy.
E, ja dzwonię do was z takim problemem. E, super. Dzwonię do was z takim problemem, ponieważ e, ja sam jestem akurat, <clears throat> przepraszam, jestem niewierzący i jeśli chodzi o astrologię i numerologię i wszystkie tego typu pokrewne szkoły, no jestem ogromnym sceptykiem, <laughs> jeśli, jeśli, jeśli chodzi o wiarę w takie rzeczy. Natomiast spotkałem na swojej drodze wiele osób takich, jestem bliską mi osobą, no, która bardzo jest zaangażowana w astrologię, bardzo wierzy w te rzeczy, czyta horoskopy, wysyła je do mnie, prawda, też, też dzieli się ze mną tą, no, powiedzmy, pseudowiedzą. I boję się, że ona sobie może zrobić po prostu krzywdę w taki sposób, że będzie miała jakieś oczekiwania życiowe co do horoskopów, do astrologii, do układów planet, być może też do numerologii i nie wiem, jak jej pomóc, żeby jej nie urazić. Właśnie chciałem się was poradzić, jakich, jakich najlepiej argumentów w rozmowie z takimi osobami używać, a miałem takich osób, jak już wspomniałem, kilka na swojej drodze, żeby wyciągnąć je po prostu z takiej wiary. Tym bardziej, że ta osoba jest, szczerze mówiąc, niewierząca, jeśli chodzi o Kościół katolicki, czy też inne jakieś zorganizowane religie, a wierzy w takie rzeczy akurat. I ja tego nie potrafię pojąć, dlaczego tak się dzieje.
No, rozumiem, takie rozmowy są zawsze bardzo trudne, <laughs> tak, tak mi się wydaje. E, I jakby bez znajomości tej osoby też, też jest mi trudno powiedzieć, co, co faktycznie byłoby takim remedium. I czy jest coś, co zadziałałoby jak, wiesz, tabletka prawdy, <laughs> serum prawdy.
Jasne.
To jest bardzo bliska osoba dla ciebie?
Tak, tak, to jest, to jest taka moja bliska przyjaciółka, można powiedzieć.
Czyli znacie się dobrze, jakby wiesz, na, na ile możesz sobie w tej rozmowie pozwolić.
Tak, tak. No myślę, że możemy być ze sobą szczerzy, natomiast ym, no tutaj jest y, zawsze jak wychodzi taki argument, bo my jako na przykład y, ateiści zawsze, przynajmniej ja tak mam, jak ktoś mi zadaje pytanie, dlaczego ja nie wierzę w Boga akurat tego, to zadaję pytanie, czy ktoś wierzy w Zeusa, w Allaha, w Posejdona, czy, czy w Tora na przykład, no i zawsze pada zdziwiona taka odpowiedź, że nie.
Mhm.
No to, no to widzisz, ja, ja nie wierzę w tego jednego Boga więcej, czyli też twojego nie wierzę.
A tutaj no, ta osoba jakby rozumie tę argumentację, natomiast zaraz się pojawiają no, różne teorie tak, o prawie przyciągania, o, o kosmosie, o wszechświecie, o wielkiej mocy wszechświata. I to jest już takie troszeczkę dla mnie no, mało zrozumiałe i grzeźniemy wtedy właśnie w takiej tematyce już mniej racjonalnej, trochę pseudonaukowej i ciężko się z tego wydostać.
Tutaj w ogóle
Czyli rozumiem, że ta osoba, twoja przyjaciółka ma, y, odczuwa w życiu, tak? To, że astrologia działa, że się sprawdza.
Tak, po, po części tak. Ja powiem szczerze nie. Ja przeprowadziłem eksperyment, mogę szczerze powiedzieć, na, na sobie i, <laughs> i przez jakiś czas poświęciłem czas i pieniądze, żeby chodzić do, do wróża. Do, i też zrobiłem jakiś tam numerologiczny obraz swojego życia. Może, szczerze mówiąc, dwadzieścia procent z tego było jakimś, było jakoś zakorzenione w faktach, tylko dlatego chyba, że wypytywali się mnie o różne szczegóły z mojego życia, czyli chcieli mnie poznać. Wydaje mi się, że byli dobrymi słuchaczami po prostu i bawili się w taką pseudopsychologię, próbując coś tam wyciągnąć ode mnie i zrobić jakiś obraz na podstawie tego. Natomiast ta osoba jest przeświadczona o tym, że to faktycznie działa, że, że na przykład zaćmienie ma jakąś moc, tak, że, że wtedy trzeba działać, akurat coś, coś się uaktywni, później się to nie, nie sprawdza, ale zawsze się jakieś wytłumaczenie znajdzie, że, że, że może to jeszcze nie ten czas, bo kosmos chce czegoś innego dla tej osoby. I, i to jest no, takie bardzo życzeniowe myślenie.
ja, ja trochę powiem z teoretycznego punktu widzenia, bo nie mam takiego doświadczenia, żeby mi się udało um, kiedyś kogoś od czegoś czy, czy do czegoś takiego przekonać, ale <clears throat> wydaje mi się, że kluczowym chyba byłoby podejście do tego rodzaju rozmowy, zadając sobie pytanie, na ile druga strona chce w ogóle o tym pogadać. Zbadanie potrzeb w tym zakresie. Wiesz, to tak warto byłoby o sobie pomyśleć, nie? Jakby co, co by sprawiło, że miałbyś ochotę pogadać z kimś na temat jakiegoś twojego ważnego przekonania. Można nawet sobie odwrócić to, to pytanie, nie? Co, co, co by sprawiło, że chciałbyś pogadać z kimś, kto chciałby cię przekonać do tego, że astrologia jest prawdziwa. Na ile w ogóle ta rozmowa byłaby dla ciebie komfortowa, na ile ona, ona wiesz, dałaby, jaką miałbyś motywację do tego, żeby się w to za-, zaangażować? Bo jakby ty wiesz, jaki ty masz cel i jaki masz jakby, powiem <clears throat> brzydko, ale nie, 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 nie oceniająco, interes w tym, żeby z nią o tym pogadać. A co ona z tego ma, ma wyciągnąć i dlaczego ona miałaby chcieć wejść głębiej w taki dialog? No to jest w ogóle kwestia, kwestia rozmowy na temat przekonań. Na ile druga strona chce i po co i jaki ma, jaki ma w tym cel. Mnóstwo tutaj potrzeba takiego, myślę, rozeznania, delikatności, taktu, a w, a w ostateczności to być może, być może warto się dzielić swoim, swoim punktem widzenia. Jakby jeżeli ktoś tobie opowiada o tym, że on podejmuje decyzję dlatego, że coś tam, coś tam, to można zamiast tego odpowiedzieć, a jak ty podejmujesz decyzję i, i czym się kierujesz. Czy zamiast jakby, wiesz, próbować pokazać, że no druga strona to źle robi, myli się, nie powinna tak, to, tak tego robić i dlaczego, no to po, po prostu pokazać swoją stronę, a jak to wygląda, jak to wygląda u ciebie, jak to wygląda z, z twojej strony. Wydaje się, że, że to jest chyba jeden z takich bardziej rozsądnych sposobów, bo właściwie podstawą tutaj jest, żeby ta osoba dalej chciała z nami rozmawiać, żebyśmy sobie nie popsuli relacji, bo też pytanie, czy, czy jest warto.
Okej. Dobra, ja na pewno będę próbował, bo właściwie to tak jak mówiłem, najbardziej mi zależy na tym, żeby ta osoba sobie yy, no nie, nie przeżyła kolejnych rozczarowań w życiu, wierząc w takie, a nie inne, yy, można powiedzieć, filozofie.
Ja rozumiem, że bardzo się o tą osobę troszczysz i i jakby z troski
No, bo,
Tak, tak, tak.
wynika. Mhm.
Tak, dokładnie.
no to, to tutaj tym bardziej, nie?
Ale pomaga mi to właśnie, co Kamil powiedział.
Jakby, no wiesz, tym bardziej jak się troszczysz, nie? To jakby podstawą jest tego, żeby ta osoba dalej chciała z tobą rozmawiać, nie? To jakby to, to bardziej, bardziej to, to byłoby dla mnie w tym momencie z tyłu głowy, nie? Co, co zrobić, żeby, żeby ta osoba dalej chciała, żeby się czuła komfortowo w rozmowie ze mną na, na takie tematy, żeby, żeby znała też moje intencje. W ogóle w takich rozmowach, wiecie, około sceptycznych, ja mam wrażenie, że, że my często jesteśmy odbierani, ciężko mi czasami sobie zdać sprawę z tego, w którym momencie i, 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 i dlaczego, ale że my często jesteśmy odbierani jako ta, takie wredne psuje, że ktoś sobie, wiesz, ma jakiś fajnie poukładany świat, a my przychodzimy po to, żeby,
Tak, tak.
Tak.
żeby to rozwalić. Teraz co zrobić, żebyśmy tak nie byli odbierani? No wydaje mi się, że, że podkreślać na każdym kroku i też swoimi jakby czynami, poza tymi rozmowami pokazywać, że w gruncie rzeczy to jesteśmy po prostu fajnymi ludźmi, którym zależy na tym, żeby komuś było w życiu lepiej, a, a, a nie jesteśmy, wiecie, jakiegoś rodzaju ewangelistami racjonalności. Ja bym nie, ja, ja miałem w życiu też taki czas, że, że, że wierzyłem w różne, w różne rzeczy typu e, Faktor X, pamiętacie?
Mhm.
Kiedyś było takie czasopismo. Ach, ależ to były czasy. Archiwum X wtedy leciało jako serial.
<chuckles>
Ja, ja nie wiem, czy ja bym chciał pogadać z kimś, kto chciałbym powiedzieć, że to wszystko jest głupota i, i, i że w ogóle w co ja wierzę. Nie? Wydaje mi się, że to po prostu nic by mi nie dało, nie miałbym żadnej motywacji do tego, żeby, żeby o tym pogadać.
Mhm. Myślę, że tu są potrzebne też bardzo duże pokłady empatii, dlatego że musimy pamiętać, że każda osoba z tak silnym przekonaniem, z tak silną wiarą, e, czy religijną, czy wiarą w astrologię, e, Ta wiara i jakby to, co z niej płynie, daje jej bardzo duże poczucie bezpieczeństwa. I każda taka rozmowa, gdzie nie będzie znana tej drugiej stronie nasza intencja, że my to robimy z troski, może zostać odebrana jako atak, że my chcemy tą osobę tego poczucia bezpieczeństwa pozbawić, że chcemy jej coś odebrać. Dlatego tutaj trzeba faktycznie od samego początku mówić o tym, dlaczego nam na tym zależy i dlaczego chcemy rozmawiać.
Tak, to jest bardzo cenna uwaga. Ja właśnie no, podkreślam sprawę, że to jest dla mnie nieracjonalne um, osob- z osobistego punktu widzenia, a natomiast ja nie chcę wcale udowodnić tej osobie, że ona jest jakaś głupsza, czy gorsza, czy, czy po prostu nieracjonalna, bo też zauważyłem, że to jej daje po różnych życiowych zakrętach takich ostrych jakieś poczucie bezpieczeństwa. Ja też nie chciałbym jej z tego wykorzenić i wyrwać, tylko um, zaproponować jej może, jak ja widzę, poglądy na takie, na takie sprawy życiowe i co mną kieruje i co uważam za, za może lepszy sposób na rozwiązywanie problemów niż radzenie się osób, które nam podsuwają wskazówki życiowe na, na nieugruntowane w mojej, w mojej ocenie w jakiejś rzeczywistości, tak?
Czasami też wydaje mi się, że dużo mogłaby dać rozmowa na temat konkretnej decyzji. Wtedy w ogóle odkładamy na bok poglądy, astrologii i tak dalej. Tylko ktoś na przykład mówi, że, że dzięki temu, że się poradził astrologa, to chciałby podjąć taką, a nie inną decyzję. Okej, no to w tym momencie wcale nie trzeba gadać o astrologii, tylko o tej decyzji. Dlaczego, dlaczego uważamy, że na przykład ona jest ryzykowna, co, co, co może, co może pójść nie tak. Nawet wydaje się, że to jest, że to jest też no, bardziej bezpieczny grunt. Tym bardziej, że jak mówisz, Mateusz, ostatecznie nie chodzi tobie o to, żeby ona przestała wierzyć w astrologię, tylko o to, żeby ją odwieść od jakichś złych, krzywdzących decyzji. To tak naprawdę zupełnie nie negując tego, w co wierzy, jak sobie ułożyła świat, jak każdy z nas sobie układa ten trudny, skomplikowany i, i bardzo chaotyczny świat, to można po prostu pogadać o konkretnej decyzji. Bezpieczniej. I też, a tak samo skuteczniej, względem
Okej, to też jest, też jest bardzo cenna uwaga.
I tu jeszcze odnośnie tego podejmowania decyzji, warto sobie samemu to też tak przeanalizować i, i z tą przyjaciółką możecie to tak analizować, ponieważ może być tak, że ona już tą decyzję podjęła, a do astrologa idzie po to, żeby dostać potwierdzenie, że to jest dobra decyzja.
No, zgadza się, tak też może być.
tak, i w tym momencie zanegowanie astrologii jakby niewiele daje.
Zupełnie nie, nie, nie na ten temat tak naprawdę jest rozmowa. To jest właśnie też, też to, o czym, o czym <clears throat> opowiadałem w prologu, że, że to nam pomaga redukować tą naszą niepewność. Zawsze ku jakiejś tam decyzji się skłaniamy. No to taki dobry, zręczny astrolog powinien nam podpowiedzieć, że dobrą decyzją jest ta, do której się skłaniamy. Gdybym był astrologiem i chciałbym być przekonujący dla ludzi, to tak bym robił. Oni by wtedy zbijali ze mną piątkę, powiedzieli, ale mam trafne przewidywania, ja dokładnie też tak myślałam, myślałem, dokładnie to chciałem zrobić. W gruncie rzeczy w decyzyjnym świecie tej osoby to niewiele zmienia, ale właśnie daje większą pewność, że ta decyzja jest trafna.
Czy trochę pomogliśmy?
Dobrze, ja, ja wam bardzo dziękuję za wskazówki. Tak, tak, na pewno mi to pomoże.
Cieszę się.
Na pewno mi to pomoże, żeby nie zrazić tej osoby. Także ja wam bardzo dziękuję.
Dziękujemy również, Mateuszu. Do usłyszenia.
Do usłyszenia i powodzenia.
Do usłyszenia, pozdrawiam.